Cała uwaga poświęcana syndromowi wzięć skupia się na robotycznych lub androidowatych szarakach. W rzeczywistości bardziej powinniśmy się jednak skupić na istotach typu nordyckiego, które zdają się być tymi, które stoją za tym wszystkim. Kim one są? Co je tu sprowadza? W północnej Arizonie znajduje się podniebna wyspa o powierzchni ośmiu tysięcy stu kilometrów kwadratowych, wznosząca się na wysokość około tysiąca sześciuset metrów nad poziomem otaczającej ją pustyni. Jest to kraj Indian Hopi, których mity i legendy są przekazywane przy pomocy piktogramów i rysunków naskalnych, malowideł jaskiniowych i ściennych oraz tańców. Hopi uważają, że pochodzą od starożytnego ludu o nazwie Anasazi, których legendy mówią o jasnowłosych, niebieskokich, wysokich na dwieście trzynaście centymetrów istotach, które mieszkały w wewnętrznym, położonym wewnątrz ziemi, mieście Pałat-Kwapi. Te człekokształtne istoty nazywane kachinami latały w fantastycznych powietrznych pojazdach. Święte proroctwa Hopi okazały się bardzo dokładne. Przewidywania dotyczące wojen światowych, bomby atomowej, a także innych wydarzeń, były jak najbardziej prawdziwe. Według ich proroctw jesteśmy naocznymi świadkami większości znaków rychłego nadejścia wielkiego oczyszczenia. Przepowiedziane znaki pazurów niedźwiedzia, kod kreskowy U P C, znajdują się na wszystkich przedmiotach i we wszystkich sklepach. Gdy tylko znak napiętnowania, biblijny znak bestii, znajdzie się w rękach ludzi, będzie to dopełnienie oznak kataklizmu końcowego. Kolejne proroctwo, jak się wydaje już spełnione, dotyczy sowieckiej stacji kosmicznej. Proroctwo to mówi wprost, kiedy dom będzie rzucony w niebo i człowiek w nim zamieszka, nadejdzie czas wielkiej zmiany. dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku spełniło się kolejne pradawne proroctwo, kiedy to delegacja Indian uzyskała w końcu prawo wstępu do domu Miki. Chodzi o błyszczący budynek O N Z. Przybyli oni tam, aby ostrzec wszystkich, że żywy organizm, jakim jest Matka Ziemia, zbuntuje się, częściowo z powodu bezmyślnego niszczenia jej sił życiowych przez beztroski gatunek, który rozprzestrzenił się nadmiernie na całej jej powierzchni. Jest rzeczą zdumiewającą, że niektórzy wzięci, którym dane było spotkać się w naszych czasach z tak zwanymi Nordykami, otrzymali od nich ostrzeżenie przed nadchodzącym kataklizmem. Z osobami tymi zetknęli się tacy badacze jak John Mack i Carla Turner. Niektórzy z nich ujęci zostali nawet w znakomitych badaniach doktora filozofii z Uniwersytetu Stanu Indiana Thomasa Bullarda, który przeanalizował tysiąc sto dwa przypadki wzięć zebrane przez trzynaście badaczy terenowych. W niniejszym opracowaniu skoncentrowałem się na opisie wyglądu Nordyków, ich charakterze oraz jednym rodzaju przekazu, który od nich pochodzi.
Penny Smith, pseudonim, jest jedną z dwudziestu ośmiu zbadanych przeze mnie osób, które przeżyły spotkanie z Nordykami. Podobnie jak starożytni Anasazi, ona również miała spotkanie z blondynami, od których otrzymała ostrzeżenie przed zbliżającą się zagładą. Podobne istoty i podobne przepowiednie, które dzielą od siebie tysiące lat. Spośród zbadanych przeze mnie ponad sto przypadków wzięć, jej traktuję jako najbardziej wiarygodny. Ta skromna, posiadająca tytuł magistra sztuk pięknych osoba przez wiele lat prowadziła pamiętnik i zastanawiała się, co się z nią dzieje. Wiele lat temu przebudziła się i weszła w etap akceptacji. Ostatnio jej przyjaciele Nordycy zaczęli odpowiadać na jej pytania. W czasie tych odbywających się w stanie zmienionej świadomości spotkań przedstawiono jej realistyczne, szczegółowe obrazy przedstawiające zapowiadaną zagładę. Powiedziano jej, aby wyniosła się ze swojego domu położonego nad jeziorem. Przedtem nie miała najmniejszego pojęcia o scenariuszu końca świata ani o Indianach Hopi. To, czego się dowiedziała na ten temat, było dla niej kompletnym zaskoczeniem. Wszyscy ludzie znajdujący się w grupie moich przypadków spotkań z Nordykami, nie znając się nawzajem, dali ten sam opis ich fizycznego wyglądu, z wyjątkiem odcieni włosów, skóry i oczu, które zmieniały się w zależności od ich stanu emocjonalnego oraz ich kojącego sposobu bycia. Penny widziała w jednym miejscu zarówno te istoty, jak i ich siłę roboczą, szaraki, a także przypominające dzieci białe istoty. Blondyni mieli na sobie błyszczące, jasnoniebieskie jednoczęściowe ubiory, powiedziała. Nie zauważyłam oddzielnych butów ani rękawic. Tkanina wyglądała jak jedwab. Ręka wyglądała, jakby była pokryta skórą, lecz kiedy jej dotknęłam, poczułam coś podobnego do owadziego chitynowego pancerza. Jedynym symbolem, jaki sobie przypominam, był uskrzydlony, smokopodobny wąż. Mężczyźni byli przystojni, mieli ostre rysy twarzy i jedyną emocją, jaka malowała się na ich twarzy, zanim zaczęli ze mną rozmawiać, było kontrolowane rozbawienie. Miejsce, w którym się znajdowałam, oświetlała cudowna poświata i panowała w nim atmosfera spokoju. Większość istot wyglądała młodo, niemniej byli wśród nich i tacy, którzy wyglądali na starszych, mieli brody i zwiewne szaty. Czułam silną potrzebę zobaczenia się z nimi, kiedy je opuściłam, a także miłość, szacunek i uwielbienie, kiedy przebywałam w ich towarzystwie. Przypadek Williama Curtisa z Redford w stanie Michigan pozwolił nam dowiedzieć się o Nordykach wielu dalszych rzeczy. Ten wielokrotnie wzięty przez te istoty mężczyzna pamięta, jak w czasie jednego z wzięć przemieszczał się wzdłuż wiązki światła, a także jak pobierano od niego spermę w otoczeniu przypominającym teatr. Czterokrotnie odwiedzała go kobieta, którą nazwał Angela. Oto fragment naszej rozmowy na temat jej ostatniej wizyty, Worli, w jakiej odległości znajdowała się w chwili pojawienia się? Curtis, jakieś dziesięć stóp, trzy metry, jak sądzę.
Worley, spałeś, czy się obudziłeś? Curtis, trudno opisać ten rodzaj świadomości. Oczy są otwarte, tak jakby się było rozbudzonym, po czym z miejsca się zasypia, a rano pamięta się, co się działo. Worley ukazywała się czterokrotnie? Curtis pojawiła się wiosną tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym razem z Tapsy. Ten ostatni raz pamiętam szczególnie wyraziście. Worley, jak długo trwał każdy z tych epizodów? Curtis, nie potrafię powiedzieć, jak to wyglądało w przypadku trzech pierwszych epizodów, mogę jedynie stwierdzić, że ostatni trwał ponad dwie minuty. Worley, zatem za każdym razem trwało to krótko, czy tak? Curtis, no, zawsze dają ci kupę czasu. Po prostu leży się. Próbowałem w tym czasie skomunikować się z nimi, ale nie udało mi się uzyskać żadnej odpowiedzi. Worley, ale poruszali się? Curtis, tak, Angela podniosła rękę do góry i ruszała dłonią, aby przedstawić mnie Tapsy. Worley, obie szybowały w powietrzu? Curtis, nie, raczej nie, stały w jednym miejscu. Worley, czy jej klatka piersiowa poruszała się jak przy oddychaniu lub coś w tym rodzaju? Curtis, nic. Worley, a kiedy odchodziły, jak to wyglądało? Curtis, po prostu wycofały się, zachowując tę samą pozycję. Angela wyglądała bardzo ładnie i wycofały się. Worley, ile lat miała według ciebie Angela? Curtis, gdyby była człowiekiem, powiedziałbym, że jakieś dwudziestej siódmej Worley, a Tapsy? Curtis, och, młodziutka, wyglądała na nastolatkę. Worley, co miały na sobie? Curtis, Angela była ubrana w srebrzysty, obcisły kombinezon. Jej nagie ramiona i dłonie były piękne. Miała blond włosy zaczesane z tyłu głowy w stylu, który obowiązywał w czasie pierwszej wojny światowej. Miała śliczną twarz i oczy w odcieniu głębokiego błękitu. Worley, widziałeś jakieś insygnia? Curtis, nie. Worley, a co z twarzą i oczami? Curtis, kiedy patrzysz na czyjąś twarz, z reguły patrzysz tej osobie w oczy, jej oczy wręcz przyciągały. To właśnie z reguły rzuca się najbardziej w oczy. Worley, jakiego rodzaju uczucia widziałeś w jej spojrzeniu? Curtis, że bardzo ją obchodzę. Coś w tym rodzaju. Aż się chciało jej powiedzieć, jaka jest piękna. Worley, czy kiedykolwiek widziałeś, jak rusza wargami? Curtis, nie, ale wyglądała jak piękna ludzka istota.
Worley, H M, kłopot w tym, że chciałbym uważać ich za odrębną grupę i że są do nas przyjaźnie nastawieni, lecz prawda jest taka, że często widuje się ich razem z innymi rodzajami istot. Są ludzie, którzy widzieli ich razem z szarakami, insektoidami, gadami. Curtis, tak, są związani z szarakami. Jestem tego pewien, ponieważ Tapsy miała część cech ludzkich i część cech szaraków. Worley, jak powiedziałeś, zdradzały to jej oczy. Curtis, tak, są mniejsze i całe czarne. U szaraków są one duże i skośne, zaś u hybryd trzy razy mniejsze. Worley, czy nazajutrz rano odczuwałeś jakieś efekty tego spotkania? Curtis, człowiek się budzi i pyta siebie, co ja, u diabła, widziałem. Czego ona chciała? Co tu robiła Tapsy? Worley, pewnie nie masz ochoty domyślać się, dlaczego była tam Tapsy? Curtis, wiem, co masz na myśli. Myślisz, że to owoc mojego nasienia. Niestety nie była do mnie podobna. Miała ciemną skórę. Gdybym to ja był jej ojcem, miałaby białą skórę. Miała czarne oczy i czarne włosy z przedziałkiem pośrodku. Przejdźmy obecnie do innego ciekawego przypadku, który pozwoli nam dowiedzieć się czegoś więcej o Nordykach, o ich inklinacji do przewidywania nadchodzącej zagłady oraz o ich zadziwiającej umiejętności wnikania w nasz świat materialny w postaci, która do złudzenia przypomina ciało z krwi i kości, zamiast pozostawania w typowej dla siebie eterycznej formie. Jeszcze przed urodzeniem Donny Batts, o której przypadku mowa, człowiek ze światła powiedział jej matce, że dziecko, które przyjdzie na świat, jest i dzieckiem przygotowanym. W zdarzeniu, które miało miejsce na drodze jeden do siedemdziesiąt w Kansas w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, duża ciężarówka wręcz ulotniła się, kiedy uderzyła w nią wiązka promieniowania wysłana przez duże U F O. Ciężarówkę odnaleziono w końcu na polu, lecz Donna nigdy nie dowiedziała się, co się stało z jej kierowcą. Wraz z matką znajdowała się wówczas w innym samochodzie w pobliżu ciężarówki i było to kolejne zdarzenie mające charakter bliskiego spotkania, w którym uczestniczyła. Donna po raz pierwszy zobaczyła Petera, kiedy zaparkował swój samochód obok niej przed miejscowym supermarketem Iga. Wyłonił się ze sklepu z paczką gumy do żucia, wsadził jedną do ust, uśmiechnął się do niej i odjechał Rolls Royce'em ciemnokasztanowego koloru. Był bardzo przystojnym mężczyzną mierzącym sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu. Miał platynowe włosy, wyraziste niebieskie oczy, grecki profil i wyglądał na sześćdziesiąt lat. W czasie późniejszych spotkań starała się za wszelką cenę go sfotografować lub nagrać jego głos, ale nigdy się jej to nie udało. Peter podarował jej mały metaliczny sześcian, który jarzył się zielonym światłem, gdy trzymała go i myślała o nim. Pewnej nocy o godzinie drugiej nad ranem w holu jej domu pojawił się Peter.
Kiedy w chwilę potem znaleźli się na pokładzie U F O, zdjęto z niej nocną koszulę i powiedziano, że ma stanąć pod czerwonym światłem, które sprawiło, że poczuła się naelektryzowana. Innym razem u podstawy jej mózgu wszczepiono urządzenie, które Peter nazywał monotronem. Przypadek Donny jest bardzo obszerny. Ona także otrzymała ostrzeżenia przed zbliżającymi się kataklizmami, a także wiele innych przekazów proroctw. Jeden z nich, bardzo interesujący, dotyczy Boba Dolea jako prezydenta U S A. Kiedy ujawniła publicznie swoje przeżycia, jej życie stało się prawdziwym piekłem na ziemi. Pewna grupa zaliczyła ją do apostołów szatana i zaczęła ją terroryzować. Ciekawe, czy ci fanatycy nadal byliby tak napastliwi, gdyby znali prawdę o Nordykach. Cofając się wstecz, również napotykamy liczne relacje dotyczące Nordyków. Jakiś czas temu sądziłam, że Adamski jest oszustem, ale jego opis Nordyków pochodzący z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego sprawił, że w końcu uwierzyłem w autentyczność jego pierwszych relacji, w których opisał wysoką postać o blond włosach, którą spotkał na kalifornijskiej pustyni. Orton miał duże, spokojne, szarozielone oczy, trochę wyżej uniesione kości policzkowe niż u ludzi zachodu, ładnie ukształtowany nos, regularne usta z pięknymi białymi zębami, które było wyraźnie widać, kiedy się uśmiechał lub mówił. Czułem się w towarzystwie tego mądrego i pełnego miłości człowieka jak dziecko, a także pełen pokory. Promieniowało od niego uczucie pełnego zrozumienia i dobroci oraz niezwykła skromność. Oświadczenie Adamskiego. Przyjrzyjmy się jeszcze kilku innym przypadkom kontaktów z Nordykami i zobaczmy, co jeszcze można się z nich dowiedzieć. Pierwsze. Psycholog, ewangelicki pastor z Kanady. W dzieciństwie często siadywał na kolanach swojego życiowego przewodnika Goulde, od złotej poświaty emanującej z jego oczu, i obserwował, co się dzieje z jego ukochanymi. Odkrył ponad trzysta luk w czasie i wiele szczegółów związanych z wzięciami, które miały miejsce w ciągu czterdziestu pięciu lat jego życia. Wiele z tych przeżyć dotyczyło sześciosobowych grup osób. Jest w bardzo zażyłych stosunkach z Nordykami i widział, jak oddychają, jedzą, piją, własnymi rękoma podnoszą otępiałych wziętych z jeziora, a także szybują nad powierzchnią wody. Używał ich toalet w stylu azjatyckim, zna ich anatomię jak własną i utrzymuje, że są istotami z krwi i kości. Dzięki temu, że jest lekarzem, niektóre z jego opisów instrumentów, które obce istoty wprowadzają ludziom do głowy i narządów rozrodczych, stały się już same w sobie klasyką. Mamy tu do czynienia z głębokim związkiem z Nordykami przywódcy i członka jednej z głównych grup religijnych. Być może w późniejszym czasie dowiemy się czegoś więcej na ten temat. Drugie Michelle z New Hampshire. Od najwcześniejszych lat dziecięcych traktowała Nordyków jak swoją drugą rodzinę. Ta długoletnia znajomość z nimi sprawia, że traktuje ich jako rzeczywiste, fizyczne istoty. Oni nie są bogami ani aniołami, powiada.
Są inną rasą, która jest tutaj, ponieważ jest za nas odpowiedzialna. Widziałam, jak oddychają w normalnym fizycznym środowisku, lecz nie w pozafizycznym stanie, gdyż tam nie ma czym oddychać. Widziałam, jak siedzą, kładą się, uprawiają seks, lecz nie widziałam, aby chodzili do toalety, mimo iż używałam ich toalet typu na stojąco, jak w przypadku wspomnianego pastore. Jej również pokazano sceny przedstawiające masowe zmiany mające nastąpić na Ziemi. Powiedziała ponadto, myśl o ludziach, którym przyjdzie przeżywać te zmiany, napełnia mnie strachem. To, że ja akurat się nie boję, nie oznacza, że zawsze tak było. To samo dotyczy innych dziewięciu osób, które znam. Nie jestem nawet w stanie policzyć, ile razy nazwano nas kochankami obcych lub sterowanym iluzjami bydłem hodowlanym, ponieważ już się do tego przyzwyczailiśmy i już się nie boimy. Trzecia Anna z południowej Karoliny. Kolejna osoba, której przeżycia ciągną się przez jej całe życie. Opowiada o podziemnych autobusach, szarakach, opalonych nordykach i ich przyjaciołach, czerwonookich małpach. Opisała mi pilota wojskowego trzymanego przez nich wbrew jego woli. Jej opis blondynów jest podobny do innych. Sądzi, że ważą około sto dwadzieścia cztery kilogramy, mają ciemną skórę i białe zęby. Twierdzi, że tym dobrym nie podoba się to, co robią ci źli i że w kosmosie trwa wojna. Czwarte Mien z Luizjany. Opisuje odwiedziny, które odbyła w stanie zmienionej świadomości w jakimś miejscu, które mogło znajdować się wewnątrz pojazdu lub metra. W czasie jednego z epizodów przemieszczała się przez hoł lub tunele i widziała ludzkie istoty zanurzone w płynie w wielkich cylindrach, a także normalnych mężczyzn w białych płaszczach i niskie śniade istoty. Innym razem znalazła się w kojącym, przypominającym ogród miejscu, które wywołało u niej uczucie euforii, które utrzymywało się przez kilka następnych dni. Niestety nigdy nie widziała wyraźnie jasnoskórych, długowłosych blondynów nordyków w białych luźnych szatach, ani też żaden z nich nigdy nie rozmawiał z nią. Piąte sen z Minnesoty. Ta pięćdziesięcioośmioletnia wiejska kobieta została wzięta co najmniej jedenaście razy i obecnie przewodzi grupie siedemdziesiąt dwa ofiar wzięć z okręgu Ottertail. Kiedy miała pięć lat, jej matka użyła noża do skrobania oraz szczypiec w celu usunięcia z jej głowy wszczepu wielkości śrutu. pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku wybiegła z domu na podwórko pokryte dwudziestosiedmiocentymetrowym śniegiem. W chwilę potem zmaterializował się tam olbrzymi pojazd i została uprowadzona. Po tym wydarzeniu zaczęła przypominać sobie, co się z nią działo w czasie wzięć, w wyniku czego noce stały się dla niej koszmarem. Dziś jest już wolna od tego strachu. Nordycy przekazali jej wizję zagłady, do której dojdzie na Ziemi. Według wielu przepowiedni ma to nastąpić w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące.
Jej natomiast podano, że nastąpi to w latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące jedenastego, co w przybliżeniu zgadza się z tym, co podała Michelle, o której była mowa wyżej. Szóste Pat z Indiany. W swojej wspaniałej książce Wzięci Karla Turner omawia przypadek, który miał miejsce tuż pod moim nosem w Indianie. Podczas jednego z wzięć Pat ukazał się niebieskuki Jezus o długich blond włosach odziany we wspaniałą szatę, który zstąpił do niej wewnątrz snopa opa światła przechodzącego przez sufit. Ujął ją za rękę i wskazując na małych humanoidalnych szaraków, którzy stali wokół nich w pokoju, rzekł: nie bój się, moje dziecko. Oni należą do mnie. Nazajutrz na jej farmę przybyła grupa żołnierzy razem z wojskowym personelem medycznym. Przebywali na farmie przez wiele dni, w czasie których poddawali najróżniejszym badaniom jej mieszkańców oraz okolicznych sąsiadów. Siódma N z Illinois. Mam całą masę listów od niej, w których gorąco dziękuję mi za pomoc, jakiej jej udzieliłem w celu rozwiązaniu gnębiącego ją problemu. Większość z jej tajemniczych przeżyć miała miejsce poza domem i dotyczyła Nordyków występujących w fizycznej postaci. Pewnego razu zwabiono ją na półwysep Yucatan w Meksyku, gdzie wydarzyły się dziwne rzeczy. W jednym z ostatnich listów pisze, że jakieś auto oświetlało jej dom przy pomocy świetlnej wiązki. Niedługo potem zmarła z powodu bardzo złośliwego raka. Ósma Andrea z Michigan. Kolejny przypadek przeżyć związanych z wysokimi osobnikami płci męskiej, które ciągną się przez całe życie. Andrea nie widziała, aby coś jedli lub chodzili do toalety, widziała jednak, jak odpoczywali na czymś, co przypominało sofę. Została uprowadzona na pokład typowego latającego spodka za pomocą skierowanej ku ziemi wiązki błękitnego światła, która uniosła ją do góry. Innym razem małe czarne urządzenie transportowe z kulą u góry przeniosło ją przed dom. Jedno z jej dzieci opowiada o chodzeniu po trójkącie z żukopodobnym doktorem. Widziała, jak prowadzili jej męża przez hol, jednak on nic nie pamiętał. Wspomina o wydrążeniach na skórze, śladach po nakłuciach, wszczepach, które widać było na zdjęciach rentgenowskich i tomografach komputerowych, które następnie zniknęły. Obecnie jest hipnoterapeutką i zajmuje się pomaganiem innym ofiarom wzięć. Dziewiąta Brenda z Utah. Widuje Nordyków, szaraków, modliszkowate insektoidy i podobne do ropuch gadzie istoty. Jest plastycznie utalentowana, dzięki czemu jej rysunki tych istot są doskonałe. Przedstawiono jej sceny przewidywanych zniszczeń. Telefonicznie oświadczyła mi, że zamierza schować głowę w piasek i zapomnieć o tym wszystkim. Na początku niniejszego artykułu zadałem pytanie, kim są obcy blondyni i co ich tu sprowadza. To, co przedstawiłem w dalszej części, to jedynie strzępy informacji na ten temat i daleki jestem od stwarzania wrażenia, że znam odpowiedź na to pytanie.
Poniższe zestawienie stanowi jedynie próbę sformułowania logicznie brzmiących hipotez dotyczących tych istot. A. Są to fizyczne nagistoty potrafiące wnikać w nasz rejon czasoprzestrzeni z innego kosmicznego obszaru lub współistniejącej z nami ukrytej duchowej lub fizycznej rzeczywistości. B. Nie są istotami fizycznymi, lecz kamuflażowymi iluzjami wywoływanymi przez prainteligencję, którą mogą być ziemskie gady lub owady, które w długotrwałym procesie ewolucji doszły do poziomu budzących respekt, potrafiących kontrolować materię, przestrzeń i czas istot, jakie obecnie obserwujemy. Jesteśmy ich farmą, a jak wiadomo, każda farma wymaga doglądania, ulepszania. C. Są to członkowie przyjaźnie do nas nastawionych grup, które zaangażowane są w prowadzony na dużą skalę program wzięć mający na celu ocalenie części mieszkańców planety, której grozi poważny kataklizm, lub ich nasienia. Często ostrzegają przed tą wielką katastrofą i niekiedy zmuszone są do dokonywania tych godnych potępienia, bezprawnych aktów, których się dopuszczają. D. Jest to neutralna zewnętrzna siła, która usiłuje pomóc ludzkości wznieść się na wyższy poziom rozwoju. W międzyczasie obserwuje, czy nasza stale rozwijająca się cywilizacja, nadal prymitywna, agresywna i niebezpieczna, nie skazi i nie zatruje swojej własnej planety do takiego stopnia, że nie będzie w stanie na niej przetrwać. Mając to na uwadze, siła ta przygotowuje się, na co wskazuje masowy charakter wzięć i związane z nimi eksperymenty genetyczne, do ewentualnego odrodzenia bądź odtworzenia rasy ludzkiej na Ziemi. E. Czy Biblia i inne święte księgi mówią prawdę? Zgromadzone dowody wskazują, że tak. Musimy oceniać Nordyków na podstawie ich czynów, a nie tego, co głoszą. Czy są siłą sataniczną ze świata piekieł biegłego w tworzeniu iluzji i nieprawości, pełnego kłamstw? Diaboliczną siłą, która poprzez oddziaływanie na umysł usiłuje przejąć całkowitą władzę nad dominującym na Ziemi gatunkiem? Czy ich moc rośnie z dnia na dzień i czy ich wzmagająca się ingerencja w nasze życie jest oznaką zbliżającego się końca świata? Czy Nordycy stanowią złą stronę tego wszystkiego? Czy najwyższe źródło światłości wróci, aby ich pokonać? Która z tych hipotez jest najbliższa prawdzie? Za jakiś czas pewnością dowiemy się tego. To, co tu przedstawiłem, to jedynie skromna analiza dostępnych w cywilnym obiegu danych dotyczących Nordyków. Jeśli ktokolwiek spotka się z nimi, będę mu wdzięczny za informacje. Obiecuję ujawnić wszystko, czego się dowiedziałem i jeszcze dowiem, po zakończeniu badań tego zagadnienia. Przełożył Jerzy Florczykowski.